Panie, panowie parlamentarzyści, panie wojewodo, panie dyrektorze generalny, panie przewodniczący Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, szanowni państwo, zacni goście, ksiądz dziekan z nami, bardzo serdecznie wam wszystkim dziękujemy za to, że przyjęliście państwo zaproszenie na te naprawdę ważne wydarzenie w życiu naszego miasta, bo przecież nie trzeba nikogo przekonywać, że szkoła w hierarchii potrzeb w każdej gminie, w każdym mieście zawsze zajmowała i zajmować będzie czołowe miejsce. Dzisiaj ta inwestycja, która nabrała blasku, która jest dobrze wyposażona, która ma świetną kadrę nauczycielską, nakierowana jest na nasze dzieci. I to ma sens, bo w naszych Szczygłowicach możemy wymieniać, czego nie uczynię, bo właściwie wiemy, kogo mam na myśli, ale absolwenci tej szkoły osiągnęli w dorosłym życiu ogromne sukcesy, ale ich początek miał miejsce tutaj, w szkole podstawowej i te sukcesy są w różnych obszarach, w obszarze sportowym, kulturalnym, naukowym. No więc szkoła przygotowuje naszych najmłodszych do dorosłego życia. Jestem głęboko przekonany, że cieszy również rodziców, bo te komfortowe warunki, które nam się udało stworzyć, służą temu, aby właśnie to kształcenie przebiegało w możliwie najlepszych warunkach. I myśmy wspólnie te warunki osiągnęli. Szanowni Państwo, możliwe było podjęcie tak gruntownego remontu, przebudowy. Pan dyrektor nadmienił, że cieszy się, że wyszliśmy już z piwnic do pięknych klas. Było możliwe z uwagi na to, że dokonaliśmy montażu finansowego i te 8 milionów, które udało nam się pozyskać z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, było fundamentem, podstawą, no bo my ze środków własnych ponad 3 miliony, ale również Wsparła nas Górnośląska Zagłębiowska Metropolia, przekazując, dofinansowując kilkaset tysięcy złotych. Dlatego ta szkoła mogła być przebudowana w tak szerokim zakresie. Szanowni Państwo, jest wszyscy tutaj wymienieni, którzy mają swój ogromny wkład w to dzieło, naprawdę bardzo ciężko pracowali i to w dobrym tempie. Bardzo Wam za to serdecznie dziękuję, ale zawsze podkreślam, że wśród moich najbliższych współpracowników jest zastępca, pan prezydent Piotr Surówka. Zawsze pół kroku z tyłu, zawsze nieco w cieniu. A kiedy widziałem, że jego gabinet jest pusty, że go nie ma w urzędzie, ja wiedziałem, gdzie on jest. On był zawsze tutaj, na placu budowy. Żył tą szkołą, ponieważ do niej też uczęszczał. Panie prezydencie Surówka, Piotrze, bardzo serdecznie Ci dziękuję za to zaangażowanie. Pan wojewoda, wypada i to chcę głośno podkreślić, dziękuję panu premierowi, który parę razy już był w naszym mieście, za te właśnie stworzenie funduszu, który zasila nas w tych ważnych inwestycjach, ale ponieważ te 8 milionów, jak wiadomo, idzie ścieżką rządową, a przedstawicielem rządu w województwach są wojewodowie, panie wojewodo, naprawdę dziękuję, bo wiem, że pan też wiele energii włożył w to, bo tych projektów było dużo, a pieniędzy jest zawsze za mało. Chciałoby się więcej, o co też nieśmiało proszę. Pan dyrektor generalny, pan Adam Ostalecki, absolwent tej szkoły. No, to są właściwie też te personalia, które wymieniłem wcześniej, które odniosły ogromne sukcesy i tego wszystkim uczniom życzę. Kończąc, panie dyrektorze, bardzo, bardzo ciekawa konferencjerka, w pełni profesjonalna, te dwie siostrzyczki, które wykonały tutaj cudowną piosenkę w rytmie dzisiaj młodzieżowym, bym powiedział, ale również te dziewczęta, które tak pięknie nam tutaj zaśpiewały. To świadczy o tym, że mamy zdolnych uczniów, zdolną młodzież i dobrą kadrę nauczycielską. Bardzo serdecznie dziękuję, korzystając z obecności pana wojewody, że jest tutaj z nami. Panie wojewodo, bardzo proszę o kilka zdań na temat tej naszej szkoły, którą się chwalimy. Bardzo proszę.